Dziś we Francji Abdalmasih H. Nożem pociął bezbronne, bawiące się dzieci. Czwórka z nich walczy o życie w szpitalu. Nożownikiem był Syryjczyk, który ma status uchodźcy w Szwecji i starał się o azyl we Francji. To kolejna taka sprawa w przeciągu ostatnich lat w Unii Europejskiej. W Szwecji gangi islamskich uchodźców przejęły całe części miasta, gdzie policja bała się wjeżdżać, aż doprowadziło to do upadku rządu. A dokładnie kilka dni temu Unia Europejska zaproponowała przymusowy podział tych uchodźców, a jak jakieś państwo się nie zgodzi, to wielkie kary finansowe. Propozycja wstępna jest taka, by można było się wykupić, płacąc dwadzieścia dwa tysiące euro za nieprzyjętego imigranta. My na pomoc prawdziwym uchodźcom, których przyjęliśmy ponad dwa miliony, otrzymaliśmy od Unii Europejskiej około dwieście milionów euro. Niemiecka Unia za to wycenia uciekających przed wojną Ukraińców dwadzieścia razy taniej niż tych przeważnie muzułmanów z Bliskiego Wschodu. Wszystko to dzieje się w związku z pracami nad nowym pakietem migracyjnym, w którym już poluzowano na maksa procedury w sprawie azylu. Takiego azylu, jaki starał się właśnie ten Syryjczyk atakujący malutkie dzieci na placu zabaw. Smaczku sprawie dodaje fakt, że właśnie w Parlamencie Europejskim trwa procedura odebrania mi immunitetu, aby można było mnie skazać za mowę nienawiści, bo promowałem w dwa tysiące osiemnastym roku spot, który sprzeciwiał się właśnie obowiązkowemu przydziałowi uchodźców do Polski. Właśnie takich Abdalmasih. Udało się i nasze dzieci na placach zabaw są bezpieczne. Nie pozwólmy tego zmienić.